Cześć, witajcie. Dzisiejszy temacik Komelon. Komelon jest to producent miar zwijanych i nie tylko, ponieważ produkuje również i noże, piłki i wiele, wiele innych rozwiązań, ale dzisiaj skupmy się na taśmach mierniczych, na miarach zwijanych, a w szczególności porozmawiamy o nowości. O nowości, która jest od niedawna na rynku i można powiedzieć, że to jest taki hit w tym momencie, jeżeli chodzi właśnie o temat miar z lampeczką, czyli miar z podświetleniem LED. Ogólnie jeżeli chodzi o Komelona, ma naprawdę bardzo szeroką ofertę. Ja już niedługo nagram taki fajny odcinek, by Wam pokazać naprawdę, jak duży asortyment jest i jakie fajne możliwości. Posiadam kilka rodzajów tego producenta miar i na pewno poświęcę temu osobny odcinek. Ale dzisiaj skupmy się na temat tej nowości, która naprawdę rozwala rynek ceną i jakością. Miara zwijana z podświetleniem LED od Komelona. Mamy tutaj 8 metrów długości. Jest to bardzo duży plus, ponieważ konkurencja, nie będę tutaj wnikał w szczegóły, ma miarę o długości 7,5 metra. A jakby nie patrzeć, pół metra robi różnicę. Co jest fajne, miara rozwija się kapkę powyżej 8 metrów, więc tutaj w zupełności możemy śmiało sobie po prostu pracować. Fajnie. Kolejny temat to gabaryty. Zobaczcie na tą metrówkę. Jest ona niewielkich gabarytów, śmiało się mieści w dłoni w porównaniu do konkurencji, gdzie po prostu ciężko objąć ją rękami. Podświetlenie LED. Fajne czy nie fajne, bajer czy nie bajer? No pewnie, że bajer, ale bajer użyteczny. Dlaczego? Jest wiele szczegółów, gdzie Taki barier się przyda, zwłaszcza porą jesienną lub jesienno-zimową, a już nie mówiąc o mojej branży, może na przykład o branży, nie wiem, składania mebli, gdzie trzeba we wnęce coś namierzyć, coś przymierzyć na jakiś wymiar. Nie lepiej podświetlić niż kombinować z jakąś czołówką, z lampką. Można, można. Jest to fajna kwestia. Właśnie dzięki temu możemy naprawdę nie tylko oszczędzić wzrok, ale czas oraz mieć wygodę podczas użytkowania. Pomyślicie, pięknie gada, a czy tak jest w rzeczywistości? Powiem Wam, tak, jest w rzeczywistości. Dlaczego? Już mówię Wam przykład z życia wzięty. Nieraz jest tak, gdy właśnie taką porą jako jest, szybko robi się ciemno i nieraz chcecie coś doznaczyć, coś rozmierzyć i już zaczyna się robić szarówa i przy zwykłych żółtych miarkach tego typu, gdzie mamy tutaj żółtą powłokę, no nie oszukujmy się, zaraz się oczy mienią, kleją, po prostu nie widzimy już wymiarów, po prostu nie widzimy. To jest normalna sprawa, a że ja noszę okulary, to jeszcze mam gorzej. Więc tak to wygląda. Więc podświetlenie, czemu nie? Nie lepiej pstryknąć guziczek i na przykład dokończyć daną pracę? Moim zdaniem lepiej. No dobra, pomyślicie, ale dobra, to jest strasznie drogi gips, bateria będzie krótko trzymać i tak dalej, i tak dalej. I już kolejny będzie mit obalony, ponieważ tutaj mamy 90 mAh akumulator, 3,7 V, który śmiało wystarcza na kilka dni. Mamy tutaj oczywiście wbudowane wejście na micro USB niestety, albo stety. Ja tutaj mam akurat mocowanie już magnetyczne, ponieważ ja takich nasadek używam do ładowania, ale już zdemontuję, muszę to Wam pokazać. Muszę Wam to pokazać, zdemontuj się, żebyście widzieli, że to jest micro USB. Dobra, zdemontowało się. Proszę bardzo, jest micro USB i po naładowaniu naprawdę możemy bardzo długo świecić naszą o tutaj lampeczką. Więc tak to wygląda. Kolejny temat to łamliwość naszej miary zwijanej. Producent mówi, na 2,4 metra się nie łamie.
A ja mówię, że nie. A dlaczego? Ponieważ próbowałem wielokrotnie i moja miara łamie się na wymiarze 2,21, 2,25, 2,31, 2,28 na przykład. Nigdy nie przekroczyłem 2,35, a tym bardziej 2,4 metra. Czyli to można powiedzieć, że to jest taki standard dopuszczalny, <laughs> bo nie zdarzyło mi się, żeby po prostu coś tam, może ja coś źle robię, może ja pod złym kątem to trzymam. Nie wiem, być może 2,31. Więc załóżmy, że praktycznie jest. Kolejny temat to obudowa. Obudowa jest dość solidna, mamy tu sporo gumy, mamy fajny plasticzek. Dzięki temu tutaj nasza miara jest zabezpieczona przed upadkami. Czy to jest prawda? Parę razy spadła, żyje, nic się nie rozwarstwiło, więc chyba nie jest źle. Klips do paska tutaj jest metalowy. Ja tutaj mam akurat oryginalny Komelona mocowanie zamontowane, ale gdzieś zobaczycie za chwilę przebitkę i będziecie widzieć, jak tutaj jest w oryginale. Mały minus, ponieważ mamy tutaj 76 mm, nie mamy pełnego wymiaru. No niestety nie można mieć wszystkiego. A tutaj średnica jest, żeby was nie skłamać, około 42 mm, więc miara jest niedużych gabarytów, ale nie jest lekka, żeby nie było, nie jest lekka, ale jak na swoje gabaryty i na swój rodzaj długości, to można powiedzieć, że jest spoko. Mamy tutaj 448 gram. 448 gram mamy tutaj, ale weźmy na przykład taką Milwaukee, na przykład Milwaukee generacji pierwszej, podkreślam, piątkę, która waży 357 gram i jest większa, więc coś za coś. I też ma 27 mm chyba ma szerokości taśmy. Tutaj mamy 25, ale jak widzicie jest różnica, więc jest to naprawdę, można powiedzieć, że wybaczalne, ponieważ waga do rozmiaru jest tutaj picambello. Kolejny temat to mamy tutaj podwójną skalówkę, jasną, białą.
Co fajne, tak jak mówiłem, tutaj mamy o wiele lepiej widoczne podczas podświetlenia. Więc tutaj jest bardzo duży plus na to. Blokada. Blokada dobra, solidna. Powiem Wam, że naprawdę spoko trzyma. Bardzo przyjemna, bym powiedział, do nacisku, ogumowana. Voilà. Widzicie, lampka znajduje się tutaj pod przyciskiem, a ona jest uruchamiana tutaj magicznym przyciskiem od spodu, który podczas użytkowania, gdy na przykład nie używamy tego przycisku, czyli nie podświetlamy, w niczym po prostu tutaj nie przeszkadza. Nie zaczepiamy o to, nie zahaczamy, nie włączamy tego przypadkiem, więc tutaj jest bardzo duży, duży plus. Jeżeli chcemy, włączamy, działa, co nie? Można, można. No dobra. Jeżeli wszystko Wam przedstawiłem, wszystko omówiłem, już wiecie, jaka jest różnica, wiecie, że ona jest naprawdę mała, niewielka i tak dalej, i tak dalej, no to jaka jest cena? Cena też jest niewielka. W porównaniu do konkurencji tutaj mamy naprawdę bardzo fajną cenę. Oczywiście możemy kupić wszędzie. Jest również na Allegro, jest również na sklepie, który właśnie ja tą miarę ogarnąłem, czyli na PHU ABC, więc serdecznie zapraszam. Oczywiście link w opisie, mamy również link, będzie na sklep, będzie na metrówkę. Myślę, że również fajną cenę dostaniecie za tą metrówkę, ponieważ chyba nawet ona teraz jest w niższej cenie niż wcześniej, ponieważ jak ja kupowałem, to była w cenie chyba kapkę ponad 120 parę złotych, a teraz chyba jest w lepszej promce, więc myślę, że naprawdę spoko. Zobaczcie jeszcze na design tej metrówki. Powiem Wam, że naprawdę spoko design. To jest fajne. Tutaj może nie widzicie, ale to jest naprawdę bardzo fajnie podświetlone, co bardzo fajnie tą metrówkę z daleka widać. Więc też jest duży plus. <coughs> Dobra, bo już się rozgadałem. Jest ponad 10 minut, więc ile można gadać o metrówce. O haku mówiłem, jak nie mówiłem, to sobie zobaczcie, żeby nie było. I tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie, czy posiadacie, czy waszym zdaniem podświetlenie to jest tylko gadżet, bajer, bezsensowny dodatek, czy jednak ma to jakiś sens. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć.